Hej siemaneczko, cześć. Pewnie zapytasz mnie, dlaczego mówię do ciebie takim smutnym tonem. Obudziłem się ostatnio i poczułem w sobie taką dziwną pustkę. I nie mam tu na myśli pustego brzuszka nienapełnionego jedzonkiem. Chociaż to też. Wiesz, ja czytam wszystkie komentarze i często zdarzają się takie, które sprawiają, że nie mogę spać w nocy. Bo widzisz, już nie wiem, kim naprawdę jestem. Widziałem tysiące komentarzy o treści: wyglądasz jak Kaiko, mieszanka Reziego i Kaiko, pomyliłam cię z Sheo, masz głos jak Rezi, on jest podobny do Dubiela. Uwierz mi, tego jest dużo. I być może któryś z tych komentarzy został napisany przez ciebie. Jeśli tak, to dzięki. Jest mi smutno teraz. Uznałem, że potrzebuję pomocy. Nie, nie takiej. Żeby odnaleźć siebie, zrobiłem profesjonalny test psychologiczny. Jednak nawet to nie pomogło. Zacząłem zastanawiać się, gdzie leży przyczyna tego wszystkiego. Może to te okulary. Sheo nosi okulary, no więc może powinienem je zdjąć. Ale zaraz. Rezi nie ma okularów. I w dodatku ma ciemne włosy jak ja. Nie, znowu by mnie z nim mylili. To, to nie. Trochę się wtedy załamałem i usiadłem na podłodze pod ścianą, tak jak to robią bohaterowie w smutnych filmach, kiedy czują się samotni. No wiesz. I, i to na razie brzmi bardzo źle. Jednak spokojnie, nie, nie denerwujcie się, jakby nie, nie ma co. Kiedy następnego dnia usiadłem do komputera, tak jak robię to co dzień, żeby sprawdzić wszystkie komentarze pod moimi filmami, natrafiłem na ten od Oli Graczyk, która odpowiedziała mi na pytanie, kim naprawdę jestem.
Dzięki, Ola. Co ja bym bez ciebie zrobił? Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że mimo tego, że był krótki, to ci się on spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę. Trochę się dzisiaj z wami podroczyłem z komentarzami e, i żeby nie było, ja kocham, jak ludzie piszą komentarze, więc możesz napisać komentarz oraz zobaczyć filmik, w którym to rozmawiam z komentarzami, czyli odcinek e, komentarze z YouTube w prawdziwym życiu. To jest dopiero odcinek. Link oczywiście w opisie i tak dalej. Napisz szczerze w komentarzu, czy taki film ci się podobał, czy to jest forma, którą ogląda się fajnie, taka troszkę tak fabularna. Jeżeli tak, to koniecznie o tym napisz w komentarzu. Subskrybuj, jeżeli tego nie robisz, zostaw dzwoneczek, wszystkie linki w opisie. No i pamiętaj, każdy ma zady i walety. Jest mi smutno teraz.